Aiden, jak ci idzie?
Najwyraźniej bandyci uciekli z wieży ciśnień. Jest pusta. Sophie mówi, że jeśli pomogę im odzyskać wodę, pokaże mi inne przejście do Central Loop.
Brzmi dobrze. Wychowała się tutaj. Zna każdy metr tego miejsca lepiej niż niejeden taryfiarz. Tylko uważaj na Joe'ego, Aiden. To pajac, ale niebezpieczny. Wątpię, żeby po prostu uciekł.
Dzień dobry, a dokładnie to witam wszystkich bardzo serdecznie.
Ach, wyżej niż myślałem.
Z tej strony Corle i zapraszam do kolejnej części przygód w grze Dying Light, gdzie polecimy trochę z fabułą. Problem taki, że chyba mamy zombiaki za plecami.
Szlak.
Słyszę go, słyszę, uciekaj. Tu jakby ktoś się zastanawiał,
Sophie, Jack i Joe są w wieży, chcą ją wysadzić.
Chryste. Jeśli to zrobią, stracimy źródło wody. Szybko, Aiden. Wieża jest zaminowana. Spróbuj rozbroić ładunki.
jak to z tymi zombiakami działa, no to one sobie biegają w czasie, jak na przykład otwieramy skrzynki czy inne tego typu rzeczy. Ale na szczęście, o, ale my się tu ładnie wbiliśmy do środka, nawet nie wiem, jak to zrobił Aiden, nieistotne. No parkurowiec, pierwsza klasa, tak to działa, tak to działa. Więc teraz wykorzystajmy nasze zdolności, umiejętności i zróbmy coś dla lokalnej społeczności. Na przykład wbijmy się tutaj. Pięknie, bo mamy okazję wykorzystać tę naszą lepszą wytrzymałość w tym układzie.
Pojemnik z inhibitorami w pobliżu.
I przyznam, że ten mały zapas, no, może znaczyć naprawdę dużo, jeżeli chodzi o <laughs> tę całą spinaczkę. Czyżby to była taka drabina? O! Drabina jak od kolegi, ale tu mam wrażenie, że coś nas wzywa. Aż kusi, żeby w taką beczkę tu przywalić. Z broni zobaczyć, jak wybucha. No ale cóż, nie można mieć wszystkiego. Albo woda, albo fajerwerki. Lokalni
Joe, zabijesz nas.
wybrali wodę.
Nie wyjdziemy stąd żywi. Nikt nie wyjdzie.
Chyba.
Oddaj mi detonator! Nie! Mieliśmy tylko pobierać okup, zbierać pieniądze. Jack, oddaj go! Dostaną to, na co zasłużyli. Powzdychają. Jack, ostrzegam cię!
To nam się psycholki tutaj jakieś znalazły.
Gotowe. Woda jest bezpieczna.
Czego nie można powiedzieć o nas niestety. Inhibitory. Zawsze dwa, jak na złość. Zastanawiam się, czy to zależy od poziomu trudności. Na przykład na łatwym są trzy, tak żeby każdy znaleziony inhibitor był od razu możliwością rozwoju naszej postaci, a na przykład na trudnym jeden, czy to zawsze są tylko dwa. Dość pechowo z naszej perspektywy, ale cóż zrobić? Kopnąć to. Wow, coś ty uderzył. Serio tam? Nie da rady tego jakoś... Crane. Aiden. Mam pomysł, mam plan, sprytny. O, proszę bardzo. No i papa, level designerzy.
<laughs> Jednak się udało.
Pewnie, że nas zajebią. Jak nie bazarianie, to especy. Rozwalą nas, kiedy tylko stąd zejdziemy.
Kurwa, przegraliśmy ze wszystkimi, nie damy rady walczyć.
Dlatego czas na fajerwerki. Nikt nie wyjdzie stąd żywy.
Joe, ty dupku, nie chcę umierać!
Hej, kto tam? Stój! Albo wysadzimy tę wieżę! Przysięgam!
Wysadzaj, wysadzaj.
Znalazłem bomby. Pogadajmy.
Czas na gadanie się skończył. Rozjebmy tę wieżę!
Nie słuchacie, to koniec!
I dobrze, że to koniec. Chcemy bezpiecznie opuścić miasto.
Pomóżcie mi, a ja pomogę wam.
Oszukujesz się, Jack. Nikt nie wypuści nas stąd żywych.
Słuchajcie, jestem pielgrzymem.
Wysadźmy ją już w końcu.
No dalej, wiem, że tego nie zrobisz.
Nie słuchaj go, Jack. To koniec. Rozjeb ją!
Nie wiem, boję się. Joe, czekaj. Ej, Joe, to nie ten pielgrzym, który ostatnio przybył na bazar?
Może. Pielgrzym czy papież, co za różnica?
Jak to co? Skoro to pielgrzym, może nas wyciągnąć, zabrać z miasta w bezpieczne miejsce.
Nie ufam jebańcowi.
Nikomu nie ufasz. Mówiłem ci, żeby się dogadać z Barneyem. Raz byś mnie kurwa posłuchał.
Dogadać się z Barneyem po co?
Żeby go wypierdolić z bazaru. Po tym, czego dowiedzieliśmy się od espeków.
Ostrzegaliśmy chujka, daliśmy mu szansę, ale on myślał, że jest na to zbyt cwany.
Ostrzegaliście? Przed czym?
No, że Lukas chce go dupnąć między innymi za broń.
Szykowali na niego pułapkę od tygodni. A on, zamiast grzecznie spierdolić, próbował wszystkich wydymać.
Czyli Barney wiedział, że Lucas go ściga?
Dureń chciał rozpętać wojnę w Old Villedor.
A jak dla mnie, wojna to ostatnie, czego potrzebujemy. Forsa, kryształy, to co innego.
Dlatego próbowałem pozbyć się tego wściekłego psa i jego siostry. To co, pielgrzymie, wyprowadzisz nas z miasta czy nie?
Uspokój się, Joe!
Nie uspokoję się, kurwa mać!
Wyprowadź nas z miasta do najbliższej bezpiecznej osady. A nikt tutaj nie umrze.
Kusząca opcja. Nie ukrywam, ale... No panowie, średnio to widzę.
Nie targuję się z szantażystami i mordercami.
Patrzcie go, jaki święty! Pielgrzym prawi nam kazania.
Ty cholerny idioto.
Zrób to, Jack! Teraz! Żegnaj, bazarze! Co?
Co się stało? Zabawki nie działają?
To ty? Ty to zrobiłeś?
Zapłacisz za to!
Czy my nigdy nie jesteśmy gotowi na atak przeciwnika? O kurczę, czemu
Nie masz dokąd uciec!
on nie oberwał tak...
Czeka cię długa droga.
A my może odejdziemy od tego ognia. Nie chciałbym się z nimi zjarać. Oj, oj, nie, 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 nie. No i przyszedł.
Żywcem nas nie weźmie!
Dobra, musimy najpierw z nimi wygrać, a później najwyżej będziemy kombinować, jak się tu uleczyć. Chyba że uda nam się jeszcze raz Mołotow? Dobra. Dali nam chwilę przerwy na to. Jak zombiaki teraz się zachowują. Pieniędzmi ich obrzucamy? Nie. Nie mamy nic. Wykorzystajmy tę przewagę.
Zdechnie!
Ale się zdziwiłem. <laughs> Te noże w czółku są naprawdę urocze. No to który teraz?
Chcesz wody?
Co? <laughs> Pytałeś się, czy chcemy się napić?
Jeszcze nigdy nie zabiłem pielgrzyma!
Rozumiem, że stosują silne ataki, chociaż no nie widzimy ich paska zdrowia, żeby to stwierdzić. Oj, <laughs> ktoś się tu przemachnął.
Powiesimy cię na tej wieży.
No kurczę, takie ładne uniki w ostatniej chwili, a oni nic? No, to musi być jeszcze bardziej ostatnia <laughs> chwila. No dobrze, panowie, przynajmniej jedna misja mniej, nie musimy nikogo wyprowadzać stąd. Ja chciałem tę rękę zabrać, gro. Bandyckie dresy.
Co prawda, no to są właśnie tego typu wybory, że co by było gdyby jednak się dogadać, wyprowadzić ich z miasta. Może to by nie był taki zły pomysł. A może by był. Kurczę, butelkami mogliśmy ich obrzucać. Tyle opcji, tyle możliwości. No ale dobra, puszczamy wodę. Tu jeszcze taka mała wstawka, żeby nie wyszło, że zapomniałem podnieść czegoś, tak? Jak najbardziej zebraliśmy wszystko, więc odpalmy sobie to.
Horseshoe to najstarsza część miasta. Niektóre budowle powstały jeszcze w XV wieku. Nazwa dzielnicy wzięła się od kształtu murów, które otaczały ją w wieku XVII. W dzielnicy mieści się również wieża ciśnień. Dawna dzwonnica stanowiąca część strażnicy. Jej wąskie, kręte uliczki noszą osobliwe nazwy, których pochodzenie zatarło się z upływem lat. Mieszczą się tu ostatnie warsztaty rzemieślnicze i sklepy z antykami, relikty minionej epoki. W Horseshoe szukali inspiracji najwięksi z poetów, a ich dusze nadal unoszą się nad dachami. Być może ty również odnajdziesz tu inspirację, podróżniku. Dzisiaj Horseshoe jest popularnym miejscem spotkań zakochanych. Ja sama spotkałam się kiedyś z gościem z aplikacji randkowej, który twierdził, że jest 30-letnim trenerem delfinów z ciałem greckiego boga. Niestety okazało się, że był 50-letnim sprzedawcą odkurzaczy, który na randkę przyszedł ze swoją matką. Randka była klapą, ale przynajmniej mogłam kupić najnowszy super odkurzacz w świetnej cenie.
No i co teraz, Aiden? Mondralo? Kto będzie rządził wodą?
Tu jeszcze gorsze wybory. Kiedy przekażesz obiekt stróżom prawa lub ocaleńcom, przejmą kontrolę nad strefą wokół niego. Kiedy frakcja przejmie strefę, zaczyna budować w niej własne struktury. Stróże prawa instalują pułapki bojowe, a ocaleńcy budują pomoce parkurowe, które ułatwiają przemieszczanie się. Im więcej obiektów przekażesz danej frakcji, tym silniejsza się stanie i tym lepsze struktury można instalować. Aktualny stan podziału miasta można zobaczyć z poziomu menu mapy. No i zaczęło się. Samochody pułapki, jakbyśmy tu poszli, dostają wodę. SPC umieszczają w samochodach pułapki we wszystkich kontrolowanych przez siebie strefach. Kurczę, to jest fajna sprawa, bo może przyciągać zombiaczki i szczególnie nocą moglibyśmy w łatwy sposób urządzić sobie polowanie. Wtedy zebrać trofea, no idealna rzecz, żeby przyspieszyć. Z drugiej strony, no obiecaliśmy, tu w ogóle mamy widok na wieżę, jak będzie wyglądała wieża przejęta przez SP, a tu jak przez ocaleńców. Ocaleńcy umieszczają tyrolki we wszystkich kontrolowanych przez siebie strefach. To też jest wygodne. Nie mówiąc już o tym, co tam później dochodzi. Podmuchy amortyzacyjne, jakieś poduchy, ożywienie przez ocaleńców. Chociaż to akurat najmniej chyba nam potrzebne w życiu.
To najwyżej sami się podniesiemy, tak? W sensie autosave czy coś, ulepszone poduszki powietrzne, dwukierunkowe tyrolki. To by było łatwe przy podróżowaniu. Okaleczające działko. No to też jest fajne. Pułapki elektryczne, zestaw z kuszą. Coś takiego byśmy dostali do biegania. Też wygodne. Latarnie z mołotowami. Pułapki wahadłowe. O nie, o nie, to jest za fajnie. Pułapki UV. Mam nadzieję, że gdzieś się oni wszyscy dogadają, będziemy mogli skorzystać i z jednej, i z drugiej opcji, ale no póki co wybraliśmy ostatnio Sofii, to wydaje się, że chyba musielibyśmy przekazać im tę wieżę, chcąc iść w tym kierunku. Coś mnie wewnętrznie do nich ciągnie, mimo że dali nam więcej takich motywów, żeby im nie ufać. Natomiast w SP to wszystko jest zbyt takie piękne, kolorowe. Kolega na wszystko się zgadza, traktuje nas jako sojusznika i tak dalej, i tak dalej. No teraz się pewnie oberwie, tak? Ale to dowiemy się za moment.
Dla Sofii pracują bardzo ciekawi ludzie, choćby tacy jak Pielgrzym.
Tacy jak pielgrzym. No i tutaj odkryliśmy... A, to są te ulepszenia, rozumiem, to słoneczko. No to odkryliśmy kolejną część miasta i oddaliśmy żółtym. Ciekawe, czy może dojść do wojny i na przykład tę strefę przejmiemy też na żółto i podbijemy ich. Trochę czuję się jak w takiej strategii. Wciśnij L2, aby otworzyć poziom podziału miasta. A, poziom przybliżenia podziału miasta. Rozumiem. Możesz tu znaleźć różne miejskie nagrody. Okej. Ile tych nagród jest? Raz, dwa, trzy, cztery, siedem, tak? A miejsc mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. <laughs> Więc możemy coś tam przekazać tym innym też. Wygląda na to. Raz można się pomylić. Być może właśnie wykorzystaliśmy ten jeden raz. Zobaczymy, jak to dalej się potoczy.
Hakon.
Gdzie jesteś do cholery?
Barney wiedział, że Lucas chce go dorwać.
Podobno to tobie zawdzięczamy wodę.
Jack i Joe go ostrzegli. Mógł uniknąć pułapki, ale i tak się w nią wpakował.
Dobra robota.
Wtedy zabito Lukasa.
Może warto sprawdzić jego kryjówkę w motelu Tango.
W średniowieczu to była dzwonnica.
Upewnię się, że jest tam bezpiecznie.
Ciekawe, co się stało z dzwonami.
To, że masz dziury w butach, nie znaczy, że jesteś biedny.
No właśnie, bo to może być też układ, że ktoś chce wrobić Lukasa.
Jeśli nie możesz na nikim polegać, to właśnie wtedy wiesz.
Jakby nie patrzeć, to by było bardzo proste w jego przypadku, bo jest taki narwany, więc wystarczyłoby mu podrzucić coś tam do kryjówki, na przykład ten kawałek skóry.
Mogłaś zrobić? Wbiłaś mi nóż w plecy. Nie masz nic do powiedzenia? Gdzie moja mąka, złodziejko? Ale to ty jesteś mi winna, Teresa. I to kilka pensji.
Dość! Macie ostatnią szansę zabrać stąd dupy. Kopem z buta.
Ty suko!
Rozejść się!
No, nie mamy czasu, żeby się dwoma dziewczynami tutaj zajmować teraz. W następnym odcinku, ale zainteresowały.
Możesz przeszukać rzeczy Barneya. Teraz jest tam pusto.
Ty, Hakon, naprawdę wszędzie wszystko widzisz. Aż za dobrze, aż strach się poruszać po tym mieście. Bo można odnieść wrażenie, że przed niczym się nie ukryjemy tutaj. Jesteś tym, co jesz, tak? Panowie gdzieś tam sobie dyskutowali. To w sumie zombie ma całkiem dobry pomysł, żeby wrócić do ludzkiej formy.
Aiden, widziałem Sophie i jej ludzi koło wieży ciśnień. Powinno być tam pusto. Ale nie wiem, kiedy wrócą.
Czyli co, znowu nas przyłapią na tym, że szpiegujemy w ich rzeczach. Nie no. Jakby jedna wtopa to za mało. Gorzej, że musimy się wybrać na górę. Nie ma któryś z zombiaczków kotwiczki na przykład? Mamy miłe wspomnienia z poprzedniej części i odczuwamy pewne braki, ale może coś się właśnie tu zmieniło. Ktoś tam stoi? Nie, chyba pusto. Mam nadzieję, że pusto. Nasze spanko jest wyżej. Może to i lepiej. Zastanawiam mnie, czy później będziemy mogli na przykład użyć wytrych, żeby zamknąć ten zamek, żeby nie było, że kolega zostawił to otwarte. I co znowu? Raz jeszcze skrzynkę. Wojskowa apteczka. O proszę. Czegoś nie wzięliśmy to ostatnio. No nie podoba mi się ten układ. Szpiegujemy tutaj. Co z tego nawet jak się dowiemy, że to on.
O, ale to syf.
Rock music. Jakiś satanista.
Dowód to to nie jest.
Może lepiej nie bierzmy więcej rzeczy, bo jeszcze się kapnie, że coś sobie zabraliśmy. No nie mów, że kawałek skóry. To nie może być takie oczywiste.
Tu coś jest. Co jest? O kurwa, to ludzka skóra! Hakon, znalazłem tatuaż, który wycięli Lukasowi. Cholerne świry.
Co?
No, o, zaraz się zżygam.
Wynoś się stamtąd! Powiemy Aitorowi i...
Dlaczego grzebiesz w rzeczach mojej siostry? Nie wiedziałem, że zatrudniają tu pielgrzymów jako pokojówki.
Zrzucasz skórę, Barney?
Co to kurwa? Mnie...
Zostawiłeś sobie pamiątkę po Lukasie, ty zjebie?
Pierdol się! Próbuj dalej! To nie jest moje. Zabiję cię, ty gnoju!
Dopiero co wam bazę oddaliśmy. Kurczę. O, on się zmęczył. Trzeba było to wykorzystać. Znowu się zmęczył. Chyba nie lubi prądu, ale Barney... Oj. Co się stało?
Przestań! Co tu się do kurwy nędzy dzieje? Odjebało ci?
Wrabia nas. Jebany pielgrzym nas wrabia.
O czym on mówi, Aiden?
Znalazłem dowód. Ukryty w waszych rzeczach.
Jaki dowód? Na co?
Wycięliście tatuaż z ramienia Lukasa. Po śmierci? Czy kiedy jeszcze żył?
Pogięło cię? Nie zrobiłam tego.
Może ty nie, ale twój jebnięty brat...
Barney nie jest psycholem. Nie mamy z tym nic wspólnego.
Idę do Aitora. Mam dowód, którego potrzebował.
Aiden, to nie my. Nikt na bazarze ci nie uwierzy.
To skąd tu jest? Jak się tu włamał ktoś?
To skąd wziął się ten płat skóry, Sophie?
A może ktoś nam to podrzucił? Pomyślałeś o tym?
Niby kto? I po co?
Żeby odwrócić uwagę od zabójcy. Kto najwięcej zyskał na śmierci Lukasa?
Kto na tym zyskał?
Skoro ty mogłeś tu od tak wejść, to ktoś inny też mógł to wcześniej podrzucić.
Hakon. Hakon. Nie zgłaszaj nic Aitorowi. Całkiem sensownie mówi. To bez znaczenia?
Bez znaczenia. To sprawa między wami i Aitorem.
Poczekaj! Proszę. Aitora nie obchodzi prawda. Ma gdzieś znalezienie prawdziwego mordercy. Szuka tylko pretekstu do ataku na bazar.
To nie moja wojna, Sophie.
Nie, ale będziesz miał krew na rękach. Krew niewinnych. Ktoś nas wyrabia. I to sprytnie. Nie jesteśmy sadystami, którzy oskurowaliby Lukasa. Wiesz o tym!
Wiem, że chcecie się pozbyć espeków.
Tak. I się ich pozbędziemy. Ale nie jak zwyrole, pojeby i zabójcy, Aiden. Uwierz mi, ktoś nas tu wrabia. Zabiorę cię do centrum. Obiecuję.
Jak?
Pozbywając się największego problemu tego miejsca. SP.
Brzmi niebezpiecznie.
Przygotowujemy się do tego od dawna. Powiem ci wszystko, kiedy będę gotowa. Trzymaj radio pod ręką. Czas przeprowadzić tu parę zmian.
Najgorzej, że teraz wszystkie drogi prowadzą do Hakona. To on nas zachęcił do tego, żeby zajrzeć tu do pokoju, żeby zobaczyć, czy może czegoś nie ma podejrzanego. Że ich nie ma tutaj. A jednocześnie nie chcę, żeby to był Hakon. Lubię gościa.
Chyba że sam Aitor. W końcu mu też było na rękę przejęcie władzy. Nie mówiąc już o tym, że no, miałby pretekst do ataku na bazar, wrabiając ich. Więc no, na ten moment nie chcę wyciągać pochopnych wniosków. Sorry, nie chcieliśmy przeszkadzać. Mamy chwilę, nim się Sophie odezwie, więc możemy polecieć tam te dwie panie skłócone. Pogodzić. Ale chcę później nagrodę od jednej i drugiej, żeby nie było. No dobra, ale jednak zrobimy w tym miejscu taki nietypowy koniec, bo okazuje się, że kolejna misja poboczna jest dość długa, co w sumie nie jest już zaskoczeniem, patrząc na to, co działo się do tej pory. A więc dzięki za to, że jesteście, dzięki za to, że gramy razem. Grał z wami Corle, trzymajcie się. Hej, hej.
Aiden?
Prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie.
Tu Sophie. Przyjdź na bazar. Organizujemy spotkanie.
Zabierzesz mnie teraz do centrum?
Powiem ci wszystko, jak przyjdziesz. Pośpiesz się.